Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie i za możliwość zabrania głosu. Wiele osób mówi, że stoimy na skraju kryzysu klimatycznego. Śmiem się z tym kompletnie nie zgodzić. Uważam, że nie stoimy na skraju kryzysu klimatycznego, tylko my jesteśmy już w trakcie katastrofy klimatycznej, a to są ogromne różnice. Muszą zachodzić w związku z tym zmiany systemowe i strukturalne. Hiszpania na przykład, to jest informacja, którą przeczytałem kilka dni temu, rezygnuje z opakowania owoców i warzyw plastikiem. Będzie tam zakaz pakowania owoców i warzyw w plastik. Recykling oczywiście jest niezwykle ważny, ale recykling nas nie uratuje. Uratuje nas jedynie zmniejszenie produkcji opakowań i śmieci. To jest jedyne rozwiązanie. Pasta do zębów nie musi być przecież opakowana w dodatkowy kartonik. My jako mieszkańcy nie powinniśmy w związku z tym płacić za wywóz odpadów, tak jak teraz płacimy, gdzie są w związku z tym bardzo duże kontrowersje, ponieważ opłaty idą w górę, tylko za to powinni płacić producenci. Na każdym paragonie winna być informacja, ile jest w danej cenie opłaty śmieciowej. Natomiast my tutaj na Pomorzu Zachodnim w tym roku wprowadziliśmy także z mojej inicjatywy rok ekologiczny. Staramy się w każdym naszym działaniu realizować takie elementy, które by sprawiły, że dane działanie będzie ekologiczne. Staramy się sprawiać, żeby staraliśmy się sprawić, żeby w tej perspektywie finansowej unijnej oraz w kolejnej perspektywie finansowej jak najwięcej pieniędzy szło na ekologię, czyli na przykład na montaż paneli solarnych na dachach. Tylko w Szczecinie, jeżeli dobrze pamiętam, w ubiegłych latach udało się w 23 szkołach zamontować panele solarne. Stawiamy na to, żeby jak najwięcej gmin miało zapewniony dostęp do oczyszczalni odpadów. Staramy się sprawić, żeby jak najwięcej kanalizacji powstawało i to są takie rzeczy, które robimy tutaj praktycznie każdego dnia. Natomiast moim zdaniem jest to niestety za mało. My jako samorządy gminne, powiatowe czy nawet wojewódzkie stanowimy tylko mały kamyczek w całym tym problemie. Stanowimy małą część, jesteśmy małym tego elementem. Zmiany powinny być dużo szersze, dużo bardziej systemowe i strukturalne, ogarniające całą Unię Europejską praktycznie. Dlatego dobrze, że tego typu debaty i spotkania odbywamy, ponieważ musi być coraz większa świadomość społeczna na temat problemu, jaki mamy. Tylko dzięki temu, że są organizowane takie spotkania jak dzisiaj i na przykład młodzieżowe strajki klimatyczne, możemy docierać do mieszkańców i wywierać na nich presję, żeby oni podczas wyborów i nie tylko podczas wyborów wywierali presję na władzę, która w danym kraju rządzi. Po to, aby te systemowe zmiany, o których wspomniałem wcześniej, były wcielane w życie. Dziękuję.
To, co my próbujemy zrobić, będzie także dla nas swego rodzaju pewnym wyzwaniem.
No i tutaj, jeżeli chcemy, aby ten świat był bardziej ekologiczny, no to rzeczywiście nie powinniśmy kupować lapa co 2-3 lata, tylko jak to zrobić, żeby on się na przykład nie psuł i 5 lat na przykład móc go wykorzystywać. Niepotrzebny generalnie jest nowy fon co pół roku czy co 6 miesięcy, bo raczej co 6 miesięcy albo rok, bo wyszedł nowy model. No i proszę zobaczyć, że no, reklama de facto napędza to, że musimy coś kupić, bo następuje sztuczna kreacja naszych potrzeb. No to samo jest w kwestii kupowanych samochodów, których mamy zamiast coraz mniej, to coraz więcej. Proszę zobaczyć, że daleko nie musimy szukać. W Szczecinie mniej więcej jest tyle aut, co mieszkańców. Może ta liczba jest niezbyt, nie w pełni równa, ale jest bardzo podobna. Pytanie, czy na przykład w rodzinie potrzebne są 2 czy 3 auta, 2 czy 3 samochody. Nie? Czy nie wystarczy w gruncie rzeczy, powiedzmy sobie, jeden. Pytanie, czy na przykład tą garderobę de facto musimy wymieniać tak szybko, czy nie można by było trochę cofnąć się w czasie i kiedyś ludzie, proszę zobaczyć, że i różnorakie sprzęty i tą garderobę no, wymieniali rzadziej, no z prostego powodu, że byli biedniejsi, a koszty zakupu takich rzeczy no w gruncie rzeczy nie były najtańsze. No i chyba jeżeli chcemy iść tą drogą, a innej nie mamy, z uwagi na zmiany klimatyczne, proszę zobaczyć, że one zachodzą w sposób bardziej łagodny albo bardziej, powiedzmy sobie, drastyczny. Bardziej łagodna wersja to to, że choćby w województwie zachodniopomorskim nie ma zimy, czyli nie ma śniegu. Zamiast 4 pór roku mamy generalnie dwie, a więc albo taką chłodniejszą z deszczem i jednodniowym śniegiem, no i później mamy tą drugą porę, powiedzmy sobie, bardziej ciepłą albo bardziej gorącą. Ale jeżeli chcemy iść tą drogą, no to proszę zobaczyć, że musimy także przyzwyczaić się do tego, że z pewnych rzeczy będzie trzeba zrezygnować. No i dla przykładu to jest choćby poruszanie się tymi autami po mieście, ale także poza miastem. No jeżeli mówimy o postulatach ekologów, to choćby niemieccy zieloni swego czasu projektowali, że jak dojdą do władzy, zobaczymy, czy to zrealizują, to ograniczą szybkość pojazdów na niemieckich autostradach do 120 km.
A przypomnę, że Niemcy to jest ten kraj w Europie, gdzie formalnie granicy prędkości, jeżeli nie ma ograniczeń, nie ma. No i teraz proszę zobaczyć, że to jest z jednej strony fajnie, bo ten samochód emituje o wiele mniej spalin, o wiele mniej zanieczyszcza powietrze, no ale trzeba by było także wytłumaczyć właścicielowi tego Merca, tego BMW, żeby zmienił mentalność, tak? Że tym autem nie pojedzie już 200 na godzinę, tylko pojedzie dla przykładu 120. Tak? Nie wiem, czy nasi sąsiedzi w tym względzie generalnie na taką zmianę także są gotowi. Bo proszę zobaczyć, że gdyby u nas próbowano coś takiego wprowadzić, no to podejrzewam, że nie byłoby zrozumienia dla postulatów ekologicznych, tylko nastąpiłby opór części społeczeństwa. Dziękuję bardzo.